Zaczęło się.
Diablo trzy. Siły płonących piekieł ponownie pragną podbić sanktuarium, krainę śmiertelników. Twoim zadaniem będzie ocalić ludzkość przed zagładą. Podróż rozpoczniesz od wybrania postaci z pięciu potężnych klas. Każda postać posiada własną interesującą historię oraz wyróżniające ją cechy i zdolności. Barbarzyńca jest wcieleniem brutalnej siły, a do unicestwiania wrogów wykorzystuje potężną broń. Tajemniczy szaman stosuje mroczne rytuały, aby siać grozę wśród nieprzyjaciół, a do walki przyzywa straszliwe sługi, które rozszarpują wrogów na strzępy. Łowca demonów to mistrz broni dystansowej, niezrównany w zabijaniu przeciwników za pomocą kusz, pułapek i środków wybuchowych. Dzięki nadludzkiemu refleksowi mnich potrafi uniknąć nawet najdzikszych ataków i z oślepiającą prędkością wyprowadzić serię zabójczych ciosów. Wykorzystując tajemne moce, czarownik wyzwala niebezpieczną magię i jednym uderzeniem unicestwia całe sfory demonów. Którąkolwiek z klas wybierzesz, twój bohater będzie zdobywał nowe zdolności i rósł w siłę podczas wykonywania kolejnych zadań. Będzie też gromadził skarby, potężne przedmioty i zwalczał przerażające monstra. Dzięki losowo generowanym lokacjom Diablo trzy zapewnia niepowtarzalną głębię rozgrywki. Za każdym razem, gdy przemierzać będziesz niezmierzone pustkowia lub pradawne podziemia, natrafisz na rzeszę wyjątkowych przeciwników, losowe wydarzenia i legendarne artefakty.
Pułapka.
Gra umożliwia gruntowne modyfikowanie klasy. Możesz ulepszać wyposażenie lub tworzyć nowe przedmioty z pomocą oddanych sprawie rzemieślników. Umieszczanie klejnotów w specjalnych gniazdach wydatnie poprawi skuteczność przedmiotów. Ponadto możesz czerpać niesamowitą moc z run i odblokować zupełnie nowe ataki oraz zdolności, dzięki którym unicestwisz wszystko, co stanie ci na drodze.
To zbyt łatwe!
Dzięki platformie do rozgrywek sieciowych Battle kropka net możesz przeżywać przygody w świecie Sanktuarium wraz z nieustraszoną drużyną złożoną z maksymalnie czterech graczy. Dowieść swej wartości w zaciekłych pojedynkach między graczami na specjalnych arenach lub za pośrednictwem domu aukcyjnego handlować wspaniałymi przedmiotami, które znajdziesz. Czy będziesz grać sam, czy z innymi, Diablo trzy oferuje ci stworzoną z wyobraźnią kampanię pełną wyzwań o różnych poziomach trudności.
Niemal nieskończona liczba losowo generowanych zdarzeń i wrogów oznacza, że za każdym razem czekać będzie na ciebie nowa przygoda.
Tutaj ukryte są tajemnice twojej matki.
Ludzie mówili, że była wiedźmą, ale nigdy w to nie wierzyłam.
Przygotuj się. Tylko ty stoisz między siłami zła, a niewinnymi mieszkańcami sanktuarium. Przezwycięż strach. Rozbij w proch przeklęte legiony piekieł i raz na zawsze przepędź je z krainy śmiertelników.